Cześć, z tej strony EAtomx i chciałbym Wam zaprezentować, jak ulepić takiego tukana. Zapraszam. To będą nam potrzebne materiały. Najpierw oddzielamy na dwie części, tą mniejszą oddalamy, tą większą formujemy w kształt takiego rulona. Teraz będziemy robić głowę i głowę dzielimy na o taką część, którą jeszcze oblepimy z dwóch stron zielonym. Teraz możemy przejść do odłupywania pistacji. Łatwo jest to zrobić. I są pyszne. Jeżeli będziecie mieli już troszeczkę pistacji, wybierzcie te dwie najładniejsze. Ja wybrałem o te. Teraz będę robił oczy. Oczy zrobię z czarnego. Formuję malutkie kuleczki, dwie podobnych rozmiarów i rozmieszczę na wcześniej zamieszczonych zielonych polach. Później w zielonych polach doczepię jeszcze mniejsze białe kuleczki. No i te kuleczki będą prezentować się tak. Wiem, że to teraz trochę dziwnie wygląda, ale gdy dodamy już nasz dziób, Tukan będzie wyglądał inaczej. Teraz zajmę się tułowiem i zrobię mu skrzydła. Akurat kolory, z których robię te różne rzeczy, są przeze mnie wybrane. Możecie wybrać sobie inne, na przykład różowo-fioletowe albo jeszcze inne kolory. Gdy zrobimy już tak, przejdziemy do jednej z łatwiejszych rzeczy. Jeżeli zrobiliśmy już takiego tukana, to teraz przejdziemy do zrobienia mu nóżek. Możemy mu teraz dodać jakąś gałąź. Potrzebny będzie nam gdzieś taki kawałek brązowego, którego rozpłaszczamy. Także mniejszy kawałek zielonego, który nam jeszcze został. I możemy to jakoś zakrzywić, żeby wyszło, że to prawdziwy tukan. I tak nam wyjdzie tukan.
Dasz mi telefon. Kilof, cały czas mówię kilof.
Dziękuję za oglądanie EAtomx. Miłego dzionka.